Kuba Indryka, inthecage kropka p l, jesteśmy na gali K S W osiemdziesiąt cztery w Gdyni, ze mną trener Robert Jocz, witam.
Dobry wieczór, witam wszystkich serdecznie.
No przede wszystkim gratulacje po walce Damiana. No tak spytam, czy, czy jest trener zadowolony?
Przyjmuję, przyjmuję w imieniu całego teamu i w imieniu Damiana, zawodnika. No oczywiście, że jesteśmy zadowoleni. Walka ta potoczyła się tak, jak żeśmy sobie to wyobrażali i, i było zaplanowane. Próbował Damian zrobić to, co, to, co Romanowski, ale, ale no nie, by, były trafione ciosy, ale no zabrakło mocne ciosy, które, które dochodziły, ale no za, zabrakło precyzji. Nie udało się przed czasem skończyć, znokautować Czarka. Drugi plan był po prostu obalać, zdobywać punkty i, i wygrać to, wygrać to przez decyzję.
No właśnie, bo bardzo mądrze mam wrażenie w trzeciej rundzie, zwłaszcza kiedy to, no Damian było widać, że jest zmęczony, znaczy jeden i drugi był, no ale Czarek miał momenty, że...
Musi to pra, pra, praca też jakby, no nie, nie, też nie nad tym popracować, nie pokazywać tak tego, tego zmęczenia, mimo, mimo tego, że e, w środku czuję się fatalnie, trzeba to, to spróbować skryć.
Mhm.
E, Byłem, by, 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 był, był, był moment kryzysu, ale jakoś to instynktownie szedł, szedł w zapasy i, i, i udawało się obalić.
Bo tam były momenty, że, że Czarek go trafiał, ale no właśnie wtedy od razu Damian szedł po nogi i udawało się to. No to spytam jeszcze o, o ogólnie, czy, czy coś, znaczy no inaczej, może co poza tym, że, że właśnie tym zmęczeniem, co, co do poprawy ewentualnie, tak na gorąco.
Do, do, do poprawy no, cały czas zawodnik będzie się doskonalił całą karierę i, i skończy karierę i wszystkiego nie, nie, nie poprawi. Myślę, że do, dobrze się zapaśniczo tutaj zaprezentował Damian, nie? To, to, co ma, to, co ma dobre, to, to, to wykorzystywał, zdobywał, zdobywał punkty, wygrał, wygrał jednogłośną decyzją. W każdej, w każdej rundzie zaliczył obalenia, po, po, druga, druga, trzecia po dwa, nawet trzy. Więc, więc no, punktacja no, w, w, w jego stronę. Inaczej, nie popełnił jakichś, jakichś wielkich błędów, więc, więc walka tutaj oceniamy ją jako, jako bardzo dobrą.
No to spytam o te nadchodzące walki, zwłaszcza o jedną, no bo Bartek Fabiński wraca, e, no i tym razem w Polsce zawalczy. E, no i taki pojedynek, gdzie no, no Bartek na pewno będzie faworytem, no ale trener gdzieś tam go częściej widuje, to powie może w jakiej formie jest.
Bartek wraca po przerwie, rozpoczął obóz przygotowawczy do, do walki tutaj z, z przeciwnikiem.
I e, pracujemy, znamy dobre, dobre strony przeciwnika, widzieliśmy walkę. Walka Piotrka, Piotrka była jakby niewiadomą. Nie wiedzieliśmy, czego się spodziewać. Tutaj, tutaj widzimy, widzimy i będzie, będzie, no myślę, że będzie łatwiej dobrać plan i, i, i go zrealizować.
No to czekamy, no i spytam jeszcze o...
Z, z, Kar, z, z Karskim i, i, i no wie, wiemy, co robi i tam no raczej, raczej się jakoś tam diametralnie przez te kilka miesięcy nie, nie zmieni styl jego.
No to jeszcze spytam o, o tą walkę, na którą na pewno cała Polska czeka, no czyli no były podopieczny trenera Janek Błachowicz za chwilę z Aleksem Pereirą.
No życzymy, to
No ale to, to, to coś czym, ale jak, jak, jak trener typuje, no bo też wiemy, że nie będzie Roberta Złotkowskiego w narożniku, czy to jest strata też?
typuję, no jest, jest, no musi, musi, jeżeli ja bym, ja bym był tam w narożniku, szukał, szukałbym, szukałbym parteru, szukałbym, po, po, oczywiście musimy najpierw, najpierw obalić. Mhm. Najpierw obalić i tu bym szukał, no wojna taka na, na kickboxing będzie, będzie ryzykowna.
A czy brak właśnie Roberta Złotkowskiego w narożniku w takiej walce ze Stójkowiczem może być problemem?
Na pewno gdzieś tam z tyłu, z tyłu głowy będzie to jakiś tam, jakiś to dyskomfort, ale no mm, cięż, ciężko mi powiedzieć. No Jan, Janek teraz jest w dobrej jakiejś tam psychomotorycznej dyspozycji, więc, więc myślę, że sobie z tym poradzi i, i zrealizuje ten plan. Plan pewnie jest taki, żeby, żeby obalać i, i spróbować, spróbować zdobywać przewagę w parterze. Jak, jak będzie, zobaczymy dwudziestego dziewiątego lipca.
Jak miał trener typować, to, to jak, jak z...
Ja na decyzję Jan, Jan Błachowicz. Jan Błachowicz, no to jakby tam też nie będzie jakaś tam wielka tajemnica, że będzie wywracał i trzy, raz, że trzy rundy, nie, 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 nie aż taki nakład yy, cardio jak, jak, na, jak na walkę pięciorundową.
No to też trzy rundy tylko.
No musi, musi uważać, szczególnie cofając się do, do, do siatki. To jest jakby tam ulubiona Aleksa jakby sytuacja, gdzie, gdzie, gdzie wybiera plecy, spycha pod siatkę i tam, tam próbuje, próbuje nokautować.
No dobrze, no to dziękuję w takim razie, no i widzimy się na pewno na strajfie z Bartkiem, rozumiem.
Oczywiście.
Super, dzięki.
Dzięki.